Niemiec, z drugiej strony Donald Tusk, który był niezbyt zadowolony z tego zaprzysiężenia Karola Nawrockiego. Napisała też pani u siebie na portalu X, że niemieckie media odnotowały to kamienne oblicze Tuska.
Tak, tak, to nie uszło tutaj uwadze, że wypowiedzi Karola Nawrockiego, no zwłaszcza sposób i, i treść, w jaki wygłosił, z jaką wygłosił swoje orędzie, nie wzbudziło entuzjazmu, entuzjazmu Donalda Tuska, że z kamienną twarzą przysłuchiwał się temu, co mówi nowo zaprzysiężony prezydent. No i niewątpliwie Tusk i jego ekipa nie mają powodów do, do radości, zwłaszcza że rzeczywiście to zaprzysiężenie także pokazało duże zainteresowanie społeczeństwa, tak? Podkreślali to obserwatorzy, że dawno w Polsce zaprzysiężenie prezydenta nie wiązało się z tak dużymi emocjami społecznymi, czego wyraz znalazł, czego wyrazem były wczorajsze tłumy na ulicach Warszawy, bo chyba trudno tego nie odnotować i ode-, jak gdyby odebrać ludziom prawa do, do świętowania tego, że ich kandydat wygrał te wybory i zostaje kolejnym prezydentem państwa.